Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z siewu akurat rzepaku. Dzisiaj będziemy się akurat zajmować tym. Ostatni odcinek prawdopodobnie wyszedł z uprawy, orki i uprawy. Tam trochę było opowiedziane o tym, co się udało w uprawie i orce, co się nie udało. To jest efekt końcowy, taki jaki mamy tutaj. No, pole nie wygląda też źle, ale słomy jest dość sporo. No niestety tak się udało, bo było pszenżycie, gdzie pszenżyto było bardzo, bardzo takie ładne. No i trochę było wylegi, więc mamy co mamy. Tutaj co mamy? Siewnik Fiona przygotowany już do siewu. Zrobiona próba kręcona. 3,80, 3,75, tak zaokrąglam, mówię, czyli pokrywa się z jednostką, która wynosi 11,3 kg na hektar. Według jednostki takie powinny mieć dawki, czyli niespełna 4 kg rzepaku wysiewamy na hektar. Rzepak kwazar, jednostka zaprawiona OB, wiecie o co chyba chodzi, od owadów i od grzyba. Czyli bardzo droga jednostka, jednostka populacyjna, która kosztowała prawie 1000 zł, jednak jeszcze rok lub dwa temu za tyle można było kupić hybrydę, no ale cóż. Czy populacja lepsza, czy hybryda? Oj, to jest też temat dyskusyjny, to tak samo jakby porównywać 3P i 60. Jedno to i to samo. <laughs> Żartuję oczywiście. W sumie możecie się wypowiedzieć, co wy sądzicie o tym, o tym rodzajach rzepaku, czy populacja, czy jednak hybryda. Sam jestem ciekawy, no ja już drugi rok z rzędu populację stosuję, ale wiadomo, jak mnie przekonacie w komentarzach, to może i hybrydę by się za rok posiało. <laughs> Zobaczymy. Dobra, nie ma co tu chyba więcej opowiadać. Siewnik jest ustawiony, tak jak mówiłem, po próbie kręconej, tryb oczywiście zmieniony. Czwarta pozycja. A tu jeszcze weźcie, dajcie znać, bo ja tutaj ustawiałem siewnik pod korbę, czyli liczone są obroty korbą, a niektórzy mówią, że korba jest tylko do kręcenia, liczy się obroty koła i to się nie zgadza. Oczywiście to nie jest to samo kręcenie korbą a kołem, bo testowałem. Pod korbę wychodzi, tak jak mówiłem, 3,80, pod koło wychodzi 3,40, czyli jest na hektarze 40 gram różnicy, niespełna, coś takiego. Także dajcie znać, czy prawidłowo jest ustawiane pod korbę, czy pod koło, jak to wygląda. No to jest wszystko poodbijane jest, poprzeczniaki, niespełna, no niecałe tam, albo możemy powiedzieć 6 hektary bez kilku ary mamy do zasiania. Czyli dwie jednostki jest ustawione na styk, ale jest tak naprawdę z poprzedniego roku zostało około 1,5 kg, dlatego się nie martwię, jeśli siewnik nie oszuka, a tego nie robił przynajmniej w poprzednim roku. Także powinno nam spokojnie wystarczyć tego materiału siewnego. Jeszcze raz podkreślam, jednostka nazywa się Kwazar. Ruszamy, proszę Państwa, z siewem.
Trzeba przyznać, że idzie bardzo ładnie. Zostało nam ile pół hektara. Tylko nie wiem, kurde, jakoś tego rzepaku trochę go ubywa, no nie wiem. Jednostka poszła, ciężko powiedzieć. Ponad jednostka powinna pójść tak naprawdę. Tak naprawdę to ponad jednostka powinna pójść. No, z rzepakiem jest naprawdę nie zboże. No ale siewnik w sumie w tamtym roku było gorzej, bo w ubiegłym roku to pierwszy raz było. Nie wiem, czy nie dużo tak na styk go ustawiłem. Kurde, też pola w geoportalu są mierzone, nie są mierzone jakoś mega, mega dokładnie, więc no ciężko tak to wszystko też ugrać. No z lejami nic się nie dzieje, wszystko działa jak działać powinno, proszę Państwa, więc bardzo mnie to cieszy, że tak to wszystko sobie tam funkcjonuje elegancko.
Także co, może zobaczycie teraz coś z zewnątrz, jakieś nagrania, jak ta Fiona sobie radzi z Perkinsem. Ścieżki załączone, widać światło się świeci. Machnąłem się jednej ścieżki, zapomniałem narysować, no ale tak to jest, proszę Państwa, tak to jest, nie zawsze wszystko się zapamięta. No i dobra, tutaj zostało jakieś 40 może ary, bo przecież tutaj są kilka przejazdów. I będziemy przeskakiwać do Piotrka na działkę i tam jak zasiejemy tą dużą działkę, zostanie ta popierdówka 70-arowa. Także sianie rzepaku, jak się nic nie psuje, tak jak w zbożu, nie trzeba sypać, pole jest przygotowane. O, tutaj ładnie naprawdę widać na to. Na to, jak tyle tutaj słomy było, to naprawdę udało się to pole przygotować pod siew ładnie. A więc ruszamy. No i już Piotrka Rancho i hektar 50. Czy półtora hektara, hektar 55, jakoś tak, już nie pamiętam tam w szczegółach. Nie, chyba nawet nie ma całego półtora hektara. Mniejsza z tym, no działka też, ale o. Słoma musi być. <laughs> Nic na to nie poradzimy. O, Piotr sobie tutaj Big Bagi z nawozu schomikował, a to kurde. Ciekawe, co on będzie robił z tymi Big Bagami. Dobra.
Wjeżdżamy na tą działeczkę. Jak to pokonamy, to już zostanie nam tam malutka popierdółka. Także lecimy, proszę Państwa. Już przepołowioną, bliżej niż dalej zostało z końcem siewu rzepaku. Także na razie bezawaryjnie, bez żadnych problemów, aby tak dalej. I w miarę szybko uda nam się ten rzepak wysiać i będziemy tylko mogli czekać na, mam nadzieję, udane wschody. No i mamy, proszę Państwa, już działkę Piotrka skończoną. Ładnie tam wyszło. Rzepak już sobie rośnie. <laughs> I jedziemy jeszcze 65 ary zasiać. Finish. Będzie po rzepaku. Także naprawdę, naprawdę fajnie to dzisiaj idzie. Jest już gdzieś po 12 zaczęte, było 8:30, także czas też mamy względny. Dobry. I już tak jak mówiłem, ostatnia, najmniejsza działka. O, taki pierdolnik tylko po prostu. Dobrze, że prostokąt, nie ma kręcenia. Nie trzeba nic budować. No i tutaj jak widzicie, tutaj już po nocy, kto oglądał odcinek z uprawy, to jak kończyliśmy, to tutaj już chyba nawet nic nie nagrywałem, bo już była naprawdę ciemna noc, to była gdzieś 21 chyba, jak tutaj uprawa była kończona wczoraj, a wy to widzicie tydzień później, także rozbieżność lekka jest, kurzy się niemiłosiernie, jest sucho. No i teraz właśnie najważniejsze, aby przez te 3-4 dni nie lunęło nam, kurde, żeby nie zasklepiło tego rzepaku, bo z tym rzepakiem to też zawsze niezły Armagedon jest, żeby nie wymarł, żeby nie zeszedł. Aj, no to nie jest zbyt łatwa uprawa, ale chodzi też o mianowanie. No i tak jak wiele osób mówi, chyba gorzej już nie może być z ceną niż w tym roku po 1750 chyba jak go oddawaliśmy. Także no liczymy na to, że w przyszłym sezonie rzepak odbije. Wydaje mi się, że tak będzie, może nie będzie cudów jakichś, ale koszty, które w ubiegłym roku ponieśliśmy i sprzedaliśmy go po tej cenie, także obecnej, także no wydaje mi się, że gorzej nie będzie, bo nawet jeśli cena by już nie poszła mocno do góry, to chociaż koszty spadły znacznie. Także dojeżdżamy do końca nawrotka i zaraz parę przyjazdów i będzie koniec.
No i działeczka już zasiana, rzepak został, proszę Państwa, zakończony. Zobaczymy, co tu się dzieje w środku. No i na stykowy stół. No na styk. Ja wiem, że 2 kilo może zostało. Może i nie jest 2 kilo. Wydaje mi się, że zostało tyle mniej więcej, co wsypałem. Czyli tak naprawdę wysiałem równiutko dwie jednostki. Może ciut więcej, może ciut mniej. No to jest naprawdę już gramy wchodzą w grę. Także rzepak 2023 sezon został zasiany. Co będzie dalej? Zobaczycie na pewno w kolejnych odcinkach. Czy w ogóle on zejdzie, czy on będzie rósł, czy on nie wymoknie i czy przyniesie plon. Aby się tego dowiedzieć, trzeba oglądać kanał. Ja się wam już nie pokazuję, bo jestem tak brudny, że szok. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Oceniajcie, jak wam się podobał tegoroczny siew rzepaku. Do zobaczenia. Cześć, na razie.